Dużo się mówi dzisiaj o greenwashingu, na szczęście, tak? Czyli o tym, że udajemy, że coś jest eko, że ten świat konsumpcjonizmu i wielkich korporacji czasem udaje, że coś jest eko. I obok tego na szczęście powstał taki równoległy świat, w którym rzeczywiście zajmujemy się recyklingiem, zajmujemy się odnawianiem rzeczy, zajmujemy się tym, żeby stare ubranie, ono mogło mieć swoje drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste życie. I super, że są jakby i instytucje, i jednostki, i ludzie zaczęli zauważać ten problem i jakoś sobie z tym problemem radzić. Zobacz, nie jak jest Kajra ubrana. Kajra moim zdaniem nie ma tutaj nic z odzysku. Wszystko jest moim zdaniem brand new, absolutnie, ale coś z odzysku też pewnie u niej by się znalazło.
Cześć, tu Kajra. Słuchajcie, mam bardzo dużo, byście się zdziwili, jak dużo. I bardzo dużo w ogóle rzeczy z mojej garderoby jest na przykład z planów filmowych, zdjęciowych, gdzie ja, bo jestem bardzo przeciwnikiem używania, że raz zakładam i wyrzucam. A jeżeli na przykład mam ubrania, których wiem na przykład, że już się nie zmieszczę, <laughs> albo na przykład, że muszę czekać, żeby znowu je założyć, no to zazwyczaj daję im drugie życie i uwielbiam się też nimi dzielić. Na przykład mam też rzeczy, które nosiła jeszcze moja mama, kiedy była w moim wieku albo młodsza, więc super ekstra dżinsy, sukienki ze świetnych tkanin, które gdzieś jeszcze jej ciocia wysłała z Australii i to, nie wiem, no 50 lat temu, więc bardzo lubię też trzymać, bo wiem, że ta moda lubi się też zmieniać. Ja też niestety tak stricte za modą nie podążam, więc po prostu to, w czym się dobrze czuję, w co się mieszczę, <laughs> to zakładam.
Czyli tak bardzo oszczędnie. Czy ty w ogóle musisz kupować ubrania?
Wiesz co, czy muszę? Nie, ale lubię. <laughs> Staram się też, no jak widzę coś, co mi się spodoba, albo generalnie jak jeżdżę po świecie i widzę coś, czego nie ma w Polsce, no to zazwyczaj potrafię się skusić.
Firmy nas popychają do tego, nie? Kup nowe. Czy czujesz, że to konkuruje ze sobą, czy coś wygrywa, czy nadal po prostu jesteśmy w tym świecie, a deklaracje są inne?
Ja myślę, że bardzo lubimy mówić o tym, że dbamy o środowisko, bardzo lubimy mówić o tym, że zajmujemy się recyklingiem, że dajemy rzeczom drugie życie, a prawda jest taka, że na samym końcu idziemy do galerii handlowej i kupujemy rzeczy nowe. Mówię o większości, trochę generalizuję oczywiście na potrzeby tej dyskusji, ale rzeczywistość jest taka, że na przykład w moim otoczeniu jest mnóstwo osób, które do tej pory się nie zajmowały, cześć, które kompletnie nie zajmowały się tym i nie interesowało ich, wiesz, drugie życie produktów, drugie życie rzeczy, od jakiegoś czasu na szczęście ich to zajmuje.